Grupa rekonstrukcji historycznej powstała w dwa tysiące pierwszym roku, która nieustannie od tamtego czasu opowiada o starożytności. Szanowni Państwo, to już jest kilka pokoleń. W naszej grupie zachowuje się rodziny, mamy wielopokoleniowy skład. Atletą, takim współczesnym. E, mamy tutaj e, dysk. I moi drodzy, dyski były wykonywane zazwyczaj z bardzo e, twardego metalu. Metalu, przepraszam. Metalowe się też zdarzały, ale one były wykonywane e, z granitu na przykład. Bywały wykonywane z brązu, bywały też wykonywane z drewna, które były e, obite odpowiednio. No i jak tutaj mi e, nasz młody e, monitor mówi, z ołowiu również. E, chciałbym, żebyś zaprezentował, jak wyglądałaby taka pozycja wyjściowa w momencie, kiedy trzeba byłoby wyrzucić dyskiem. Nie obawiajmy się, nie będzie tutaj rzucania, ale proszę zwrócić uwagę, co tutaj nasz monitor e, e, robi. Mam mówić, chociaż ja nie rzucam, ale proszę zwrócić uwagę. Najpierw sobie układa dysk odpowiednio na przedramieniu, tak?
Prawidłowo jest tak, żeby był lepszy wyrzut. Na początku to tak. Kładziemy rękę tak, żeby był lepszy wyrzut i żeby dysk poleciał prosto.
Tak jest, mów.
Więc przygotowujemy się.
Przygotowujemy się, ustawiając ciało odpowiednio, czyli musimy e, odpowiednio, jak widzę, e, przykucnąć, tak? Nie przykucnąć, tylko napiąć mięśnie, tak?
Ze śródstopia wyszło ten.
Okej, czyli musimy odpowiednio, żeby ze śródstopia wyszła energia, tak?
Tak, żeby cała siła przełożyła się na dalszy ruch.
Musimy przełożyć siłę na dalszy ruch, czyli chcemy wyemitować energię i wyrzucić ją poza ten ruch.
Tak. I maksymalnie ręka do tyłu.
Maksymalnie odchylamy rękę do tyłu.
Tak, leci.
I później szybkim obrotem wyrzucamy jak najdalej. Powiedz mi, znacznie dłuższe i zakończone saurotorem, czyli takim końcówką z ostrzem. Nasz hoplita ma na sobie również linotoraks, a więc pancerz wykonany z warstw lnu, który był odpowiednio sklejony i zszyty. To dawało pewną ochronę. Nie jest oczywiście aż tak dobre jak metal, ale ma również swoje zdolności ochronne. Na nogach ma okrę z języka greckiego, a więc nagolenice, które były ukształtowane anatomicznie do użytkownika, wykonane z brązu oraz oczywiście sandały. Jako archeolodzy odkrywamy przeszłość, proszę Państwa, posiłkując się tym, co pozostało do naszych czasów. I jako historycy oczywiście sięgamy głównie po teksty, teksty, które opisują tę przeszłość, ale również nie wahamy się używać źródeł ikonograficznych, czyli wyobrażeń wszelkiego rodzaju, fresków, mozaik, czy portretów, malunków. Proszę Państwa, mozaiki to bardzo ciekawy temat. Temat, który w starożytnej Grecji i Rzymie był bardzo popularny, zwłaszcza spośród tych, którzy byli bogaci. Tych, których było stać, mogli ozdabiać swoje domostwa, proszę Państwa, tego typu ozdobami.